Zmiany. Czy mam przez to rozumieć, że stara sala informatyczna została zlikwidowana?
Jedna sala została na swoim miejscu, czyli wyposażenie pozostało tak jak było. Natomiast no, chcieliśmy wyjść z jakąś ofertą dla dzieci, czymś ich po prostu zainteresować, bo jeśli każdy ma w domu komputer lepszy niż w szkole, to wiadomo, jak to się później odbywa. Stąd możliwości, a pomysł wcześniej utworzenia nowej sali komputerowej.
Skąd były pieniądze? Bo to ta inwestycja z pewnością trochę pochłonęła finansów.
Trochę pochłonęła pieniądze praktycznie, które zostały wygospodarowane przez szkołę
W roku ubiegłym.
w ubiegłym roku kalendarzowym.
Chciałbym panią poprosić o przedstawienie tego sprzętu.
Pracownia jest wyposażona w komputery typu Pentium sto sześćdziesiąt sześć. Jest osiem stanowisk roboczych i serwer. Każde stanowisko robocze posiada dysk twardy. Na stanowiskach roboczych ten dysk ma pojemność jeden i trzy gigabajta, na serwerze mamy pojemność trzy i dwie dziesiąte gigabajta. Wszystko jest połączone ze sobą w sieć. Pracuje to pod systemem Windows dziewięćdziesiąt pięć. Również sieć pracuje pod tym systemem. Ponadto jest wyposażony, mamy jeden C D ROM na serwerze, jest to wszystko również wyposażone w karty dźwiękowe, słyszymy właśnie muzykę w tej chwili. No, tyle.
Panie dyrektorze, czy uczniowie poznali już internet?
Mają szansę, wydaje mi się, w niedługim czasie poznać. No kiedy, jeszcze nie wiem, poinformuję na pewno.
A jakie klasy odbywają tutaj zajęcia na tej sali?
W tym roku tylko klasy ósme. Być może, że od przyszłego roku rozszerzymy na klasy młodsze.
Inwestycja zamknęła się w kwocie około czterdziestu tysięcy złotych. Z całą pewnością można powiedzieć, iż pieniądze zostały dobrze wydane. W tym roku swoją wiedzę z zakresu informatyki, jak i obsługi komputera poszerzą uczniowie siedmiu klas ósmych.